Z naszym terenowym studiem Radia Nadzieja w Małym Płocku, gdzie uczestniczymy w konferencji rozpoczynającej okres realizacji Lokalnej Strategii Rozwoju na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego siódmego Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Kraina Mlekiem Płynąca. A ze mną nasz gość, pani prezes, pani Elżbieta Parzych. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa serdecznie.
Pani prezes, myślę, że dzisiejsze spotkanie, ta konferencja to również czas na podsumowania tego, w jaki sposób Kraina Mlekiem Płynąca, która działa od dwa tysiące szóstego roku, jakie cele udało się zrealizować, jakie zamierzenia, w jaki sposób mogliście mm, pomóc nie tylko lokalnym gminom, ale również stowarzyszeniom, fundacjom, co udało się do tej pory zrealizować.
No, udało się bardzo wiele zrealizować. Takie podsumowanie poprzedniej perspektywy mieliśmy właśnie rok temu, w grudniu. I właśnie tam mówiliśmy dużo na ten temat. Udało się wiele projektów zrealizować. W sumie w poprzedniej perspektywie ponad dwieście sześćdziesiąt projektów zostało zrealizowanych, zarówno przez gminy, stowarzyszenia, jak też powstało sporo działalności gospodarczej na naszym terenie, bo mieliśmy wsparcie dla mały, dla, na podejmowanie działalności dla małych przedsiębiorstw, na rozwój działalności gospodarczej. Także wszystkie pieniążki co do grosza udało nam się wydać, a teraz właśnie tu dzisiaj rozpoczynamy nowy okres programowania z nową lokalną strategią rozwoju i z nową, z nowymi pieniędzmi, tak, na realizację różnych przedsięwzięć, zarówno tych planowanych przez gminy, jak i stowarzyszenia, czy też już jest duże zainteresowanie, bo dzwonią, dopytują się, kiedy ruszamy z naborami na podejmowanie działalności, czy też na rozwój działalności gospodarczej.
Mhm. No właśnie, skąd dzwonią, skąd pytają, bo też mówi się na przykład o tym, że L S R, tak zwane słowo L S R, które, co znaczy to słowo L S R na przykład, tak?
To jest lokalna strategia rozwoju, którą opracowaliśmy wspólnie z mieszkańcami tego terenu, a przypomnę, że jest to teren cały powiat kolneński i dwie gminy z powiatu łomżyńskiego, Zbójna i Nowogród.
Mhm.
No i oczywiście łącznie z miastem Kolno. Także obszar spory i z tego terenu właśnie, bo tylko z tego terenu mogą mieszkańcy, czy też gminy, czy stowarzyszenia, czy organizacje ogólnie pozarządowe mogą do nas aplikować o środki.
Mhm. A może też naszym słuchaczom przybliżmy ten tajny skrót L S R. Cóż to takiego oznacza?
L S R to jest lokalna strategia rozwoju, w której zapila-, zapisaliśmy cele, działania, no i przyporządkowaliśmy im środki, jakie otrzymaliśmy na ten okres, na realizację tej lokalnej strategii, na ten nowy okres programowania, czyli dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego siódmego.
Mhm. Mhm.
Startujemy z opóźnieniem, ponieważ no, wiele rzeczy się działo. Nowość teraz będzie taka, że Te projekty, które będą pisały czy stowarzyszenia, czy gminy, czy też osoby fizyczne, nie będą bezpośrednio składane do naszego biura, tylko będą za pomocą aplikacji specjalnej do tego, więc Urząd Marszałkowski tworzy tę aplikację, agencja, są jakieś tam problemy, więc troszeczkę opóźnienia mamy, ale
Czy taka aplikacja ułatwi aplikowanie o środki, czy raczej może utrudnić?
to znaczy ułatwi o tyle, że, że, że nie trzeba będzie jeździć, prawda, z tym wnioskiem, tylko wysłać elektronicznie.
Mhm.
Natomiast no nic nie będzie można poprawić też, tak, w, tej, w tym wniosku, tylko no jak już się złoży, to trzeba będzie się liczyć ze wszystkimi konsekwencjami, tak?
Myślę, że warto, warto byłoby też opowiedzieć naszym słuchaczom i naszym telewidzom, których również serdecznie pozdrawiamy, o tych planach dotyczących tej strategii na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego siódmego.
Bo
Jakie możliwości będziemy mieli, o jakich środkach mówimy?
ogólnie to otrzymaliśmy ponad dwadzieścia milionów złotych. Są to środki w euro, także szacujemy je na ten moment na dwadzieścia milionów złotych, aczkolwiek wiadomo, że ta kwota będzie troszeczkę ruchoma w zależności od kursu euro. Nasza strategia jest wielofunduszowa. Mamy tutaj, będziemy mieli do dyspozycji fundusze, z, z trzy, trzy fundusze tak w zasadzie. Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego i tutaj mamy ponad osiem milionów trzysta tysięcy złotych na realizację przedsięwzięć zapisanych w Lokalnej Strategii Rozwoju. Z Europejskiego Funduszu Społecznego mamy ponad pięć i pół miliona złotych na zapisane też tam działania. I mamy też z Europejskiego Funduszu Rolnego na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich. Tutaj mamy ponad sześć milionów złotych. Może powiem, jakie tutaj może, na jakie wsparcie, tak, można liczyć, bo różne, tak, wsparcie będzie w tym okresie.
Mhm.
Maksymalnie, maksymalne wsparcie z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego to będzie do osiemdziesięciu pięciu procent. Można wnioskować o dotacje. Z Europejskiego Funduszu Społecznego nawet dziewięćdziesiąt pięć procent.
Czyli potężny zastrzyk możliwości.
Tak, tylko pięć procent własnych środków i można realizować jakieś swoje tam marzenie czy projekt, jaki się chce. I z Europejskiego Funduszu Rolnego tutaj właśnie mamy trochę mniej korzystne warunki w tym okresie programowania, bo w poprzednim mieliśmy granty na podejmowanie działalności właściwie sto procent bez wkładu własnego. No w tym okresie jest to troszeczkę mniej korzystnie, bo mamy sześćdziesiąt pięć procent dofinansowania do projektu i zarówno do rozwoju działalności, jak i na podejmowanie działalności.
Pani prezes, patrzy Pani z perspektywy tych już prawie dwudziestu lat, bo za dwa lata no, okrągła rocznica istnienia L G D U, Stowarzyszenia Kraina Mlekiem Płynąca. Kto najczęściej był beneficjentem tych środków? Raczej stowarzyszenia, gminy? Jak Pani to widzi z perspektywy tych lat?
No muszę powiedzieć, że raczej to tak było zrównoważenie, prawda? I gminy, ale też i sporo skorzystały stowarzyszenia, jednostki organizacyjne gminne, jak, takie jak Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej czy Gminny Ośrodek Kultury bardzo często aplikowały środki, ale także też i szkoły, małe szkoły.
Mhm.
W tym okresie też mamy na wsparcie małych szkół, takich do stu uczniów i dla, na edukację przedszkolną też mamy środki. Także no, trudno powiedzieć. Cieszyły się też powodzeniem środki właśnie na rozwój i podejmowanie działalności. No to tu wiadomo, osoby fizyczne tak składały.
I jakie znaczenie mają L G D dla rozwoju tak zwanej małej, dla rozwoju tak zwanej małej ojczyzny? Czy to duże wsparcie dla lokalnych społeczności?
Myślę, że to jest wspaniały instrument, ponieważ na miejscu, tak, mieszkańcy mogą przyjść do biura, skorzystać z pomocy zarówno na etapie pisania wniosku, mogą przedstawić swój pomysł, co chcieliby zrobić, a my po prostu im pomagamy w tym, jak te zamierzenie zrealizować i skąd pozyskać środki. Poza tym te dwadzieścia milionów jest dane nam do dyspozycji, prawda? Więc my tu lokalnie, mieszkańcy, tak w zasadzie to mieszkańcy decydują na, te, na co te pieniążki wydamy.
Jesteśmy w czasie przedświątecznym i myślę, że możemy również naszym słuchaczom, jak i telewidzom, jak i wszystkim beneficjentom, a także tym, którzy będą starać się składać wnioski o to, aby te środki otrzymać, złożyć życzenia.
Tak, z okazji właśnie zbliżających się świąt, bo tuż przed Wigilią jesteśmy, chciałabym życzyć Państwu wszystkiego, co najlepsze. Tak? Chciałabym życzyć zadowolenia i satysfakcji z podejmowanych wyzwań. Niech ta magiczna moc wigilijnego wieczoru przyniesie Państwu spokój, wytchnienie i radość. Niech w Waszych domach zagości mnóstwo radości, bliskości, miłości, a każda chwila Bożego Narodzenia niech żyje własnym pięknym. No a nowy rok obdaruje Was zdrowiem, pomyślnością i szczęściem. Wszystkiego najlepszego, najpiękniejszych świąt Bożego Narodzenia.
I do tych życzeń również my się przyłączamy. Drodzy Państwo, pani Elżbieta Parzych, prezes Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Kraina Mlekiem Płynąca, była naszym dzisiejszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A my zostajemy jeszcze w Małym Płocku i będziemy również dla Państwa kolejne informacje przekazywać na naszym kanale YouTube i profilu Facebook. Dziękuję bardzo.